Hej, hej.
Niara. <laughs>
Weronika. Pakuła.
Enzanu Craney.
Skądś kojarzę to nazwisko.
Maya Floof.
Jakiś chłopak. Gofery? Nie, Geoffrey.
Prawie.
Dobrze, to są chyba sąsiedzi.
Oh.
Ona wygląda na podejrzaną.
Kaluba.
W tym kapeluszu.
Uuu.
Przydałoby się trochę zacząć gotować w takim razie. Czyli przygotowanie jedzenia, drinków. Dobra. Myślę, że można od razu to zacząć. Makaron z serem to jest to. U, już solniczka, czy tam pieprzniczka nie...
Hello, darkness, my old friend.
O, kurczę. Nie wpada. Czy jakieś problemy widzę są? Dobra. Ćwiczenia do granic możliwości. O matka, jakie tu jej męki są.
Snubara.
Zmniejsz ciężar w takim razie.
Zaraz się połamie.
Nie! Idź stąd, bo ja tu będę. Tylko nie do jednej łazienki. No masz szczęście, że wybrałeś kabinę numer 2. No nie, na komputer mnie nie stać. O, takim chciała. Ile? 10 tysięcy? No może tablet jej kupię, żeby miała coś fajnego właśnie do pogrania. Że wróci do pokoju i tutaj będzie tak. Będzie stało nowe miejsce do jakichś różnych kompozycji, gitara i tablet. Trzeba to wypróbować. Czemu schowaj? Nie mogę zagrać? Jak to? Czy to jest tylko dla dzieciaczków i ja to kupiłam dla swojej? No kurczę, naprawdę tego nie może... No nie, no. To trzeba wyrzucić. No wiem, że śmierdzi coś. Sprzątnij. Też trzeba wyczyścić. No przychodzi tutaj koleżanka, a tutaj śmierdzi coś na stole. Niedobrze. No to nieźle. Środa, my do klubu, ale tam jakieś dwa wariaty sobie tańczą. <laughs> No to... Zatańczmy. Chociaż nie wiem, czy ten nie ma lepszych ruchów. Przygotuj drinka sobie. Co to by się przydało? Wkrętak, może być. Jejku, ile mam pieniędzy! Opłaca się chodzić do pracy. Ciekawe, jak mi to pójdzie. <laughs> Jak stanęła sobie za barem. Wow. Ups. No już przestań to wąchać. Ile można robić drina? O, tylko już tak późno jest, a jutro do pracy. To ile ona czasu przygotowywała jednego drinka? Aż on przyszedł zobaczyć, o co tu chodzi. O, fajnie, towarzystwo już tutaj.
Yoba Harfin.
Trochę o.
Hey, <laughs> Bruce.
Zorbate.
Sobie pogadam o niedźwiedziach.
Grene Hispala. Sawada. Nomoy.
Jaki ma śmieszny strój.
Shupaza Esinoi. Frimp Bisha.
Ona ma włosy takie, czy ona ma ręcznik na głowie?